111 kobiet, 111 wierszy. Pierwsza antologia Babińca Literackiego. Fundacja Duży Format, Warszawa 2020.
Cześć, nazywam się Katarzyna Ryrych. Jest to moja pierwsza publikacja w Babińcu Literackim, tym tutaj, który znałam dotychczas jedynie z internetu. Powiem tyle, jest to kapitalna inicjatywa. Inicjatywa dająca kobietom możliwość wypowiedzenia się. I to nie są miłe, grzeczne wiersze. To nie są wiersze typu żyli długo i szczęśliwie, wychowali całe mnóstwo bardzo udanych dzieci. To jest książka o tym, te wiersze o tym, co nas kobiety po prostu boli, to, co nas niepokoi. To są wszystkie symptomy, na które cierpimy. No i uważam, że jest potrzebna. Uważam, że powinna dotrzeć do jak największej ilości czytelników. Powiem tyle, dziewczyny, kobiety, czytajcie poezję. Poezja to nie tylko Jasnorzewska, Pawlikowska, to nie tylko Poświatowska, ale poezja to jest również ten cały nasz kobiecy stres, cała trauma bycia kobietą w dzisiejszym świecie, bo nie czarujmy się, że jest nam różowo i fajnie. To nie o to chodzi, że każda z nas anonimowo napisze na feju me too. I ja, i ty, i ona. Piszmy wiersze, czytajmy wiersze, wywalmy to z siebie. Nareszcie, bo mamy okazję. I polecam. Na noc, do wina, do kielicha, do samotnego łóżka, które przestanie być samotne. Cześć!
To już mam mówić, tak? Dobra. Nazywam się Kinga Weronika de Valla. Chciałam wszystkich Państwa serdecznie zachęcić do zaglądania na targi książki w Poznaniu. Jest tutaj stoisko Fundacji Duży Format. Obecnie promujemy antologię Babińca Literackiego, zawierającą bardzo wiele różnych wierszy, różnych głosów współczesnej poezji kobiecej. Myślę, że warto się z nimi zapoznać, jeżeli są Państwo zainteresowani tym, w jakim kierunku ta poezja się rozwija. Uważam, że naprawdę jest to solidne wydanie i zasługuje na to, by je promować, by Państwo chętnie tutaj zaglądali, sięgali i czytali. Dziękuję.
Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Wiktorowska-Chmielewska. Jestem, czuję, bywam poetą.
Na lewo.
Już, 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 już. Patrzę tylko zdjęcia mamy już, żeby to już działało po prostu, o to mi chodzi, żeby reklama działała.
Dobra, dobra, super, troszeczkę.
Można powiedzieć, że jestem od początku i tworzyłam Babiniec. Oczywiście idea, pomysł był Asi. Asia rzuciła hasło na Facebooku, że ma pomysł, że to będzie Babiniec Literacki, no i szuka osób, które chciałyby z nią działać. Tak sobie pomyślałam, że może to jest dobry moment, żeby coś zmienić, zrobić coś innego, gdzieś tam swoje zainteresowania czy pasje poetyckie rozszerzyć. I rzeczywiście tak było. Był skład, zaczęliśmy działać, zaczęły tworzyć się zasady, niektóre pozostały te pierwotne, które były w pomyśle Asi, zresztą bardzo fajne. Natomiast sam Babiniec zaczął się rozwijać jakby swoim życiem już w trakcie też działania. Jestem redaktorką, że tak powiem, współpracującą, ponieważ Babiniec to jest praca charytatywna i rzeczywiście działałam tam ponad 2 lata i no, trzeba się zaangażować, żeby to funkcjonowało. Jest sporo kontaktów z poetkami, ale szukania, redakcji i tak dalej. Wiadomo, no to zabiera czas. Co mi daje? No na pewno obcowanie z poezją, z dobrą poezją. Kontakt z ludźmi, jakby ze środowiskiem, też możliwość podbudowania ludzi, dania im możliwości uwierzenia w sobie. Jest naprawdę bardzo wiele poetek, które no, miały różne ten warsztat. Ale spotykałam gdzieś po drodze te kobiety i one się jakby zaczęły fascynować poezją, znaczy ją miały zawsze w sobie, ale zaczęły się rozwijać, zaczęły czytać, zaczęły wierzyć w siebie, zaczęły widzieć różne style, zaczęły widzieć sens. I to jest fantastyczne, bo to są poetki, które zaczynają powoli odnosić sukcesy. 2 lata temu dopiero tak nieśmiało marzyły o poezji. Nie? Ta antologia, jakby pomysł też już pojawił się, idea, zresztą to Rafał, ty zaproponowałeś, prawda, z Kasią działając parę lat temu. I rzeczywiście był odzew bardzo pozytywny, natomiast wiadomo, czas, to była taki nagły pomysł i tak dalej, to nie był dobry moment. Myślę, że te 3 lata, właśnie to jest coś fantastycznego, bo po pierwsze udało nam się, albo inaczej rynek, tak to nazwijmy, czy odbiorcy zweryfikowali jakby samą ideę Babińca, że ona jest potrzebna, że ona się sprawdza, bo to widać po fanpage'u, prawda, po polubieniach, widać po komentarzach, po krytyce, która też jakby jest ważna. I myślę, że na dzień dzisiejszy to też jest jakaś jakość tego Babińca i tych kobiet, a także czytelników, którzy naprawdę znajdą tu bardzo dobrą poezję. Kupujcie i zawsze czytajcie Babiniec.